Witajcie, cześć wszystkim. Zbliżają się święta, a to oznacza czas pełen wyjątkowych dekoracji, prezentów i przygotowań. Dzisiaj zaglądamy do najnowszej gazetki promocyjnej Biedronki i przygotowaliśmy dla Was przegląd najciekawszych ofert na świąteczne ozdoby, akcesoria zimowe i dodatki do domu. Wszystko, czego potrzebujecie, aby poczuć magię świąt i jednocześnie zaoszczędzić. Zostańcie ze mną i zobaczcie, co warto wrzucić do koszyka. Najnowsza oferta Biedronki jest pełna inspiracji na nadchodzące święta i zimowe dni. Jeśli myślicie o przystrojeniu swojego domu lub potrzebujecie świątecznych dodatków, ta gazetka i oferta jest właśnie dla Was. Znajdziecie tu klasyczne zawieszki na choinkę, zestawy bombek, świeczniki oraz wieńce, które nadadzą waszym wnętrzom wyjątkowego blasku. Oprócz tego Biedronka przygotowała bogatą ofertę dekoracji świetlnych od lampek L E D po magiczne kurtyny świetlne, idealne do stworzenia atmosfery pełnej ciepła i blasku. Nie zabrakło także akcesoriów dla domu, które świetnie sprawdzą się na co dzień. Oferta obejmuje także sezonowe akcesoria, takie jak ciepłe rękawiczki, szaliki i inne dodatki na zimę, zaprojektowane z myślą o komforcie i stylu. Warto też wspomnieć o świątecznych zestawach, które znajdziecie w tej gazetce, od ozdób po akcesoria do domu. Te produkty są nie tylko piękne, ale także dostępne w atrakcyjnych cenach. To doskonała okazja, aby przygotować się na święta bez nadwyrężenia budżetu. Ja już uciekam, ale dzięki za obejrzenie dzisiejszego przeglądu oferty Biedronki. Mam nadzieję, że znaleźliście coś tutaj dla siebie na święta i zimę. Jeśli spodobał Wam się film, pamiętajcie o subskrypcji, komentarzu i łapce w górze. To dla nas ogromne wsparcie. Udanych zakupów i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Grudniowy wieczór oświetla świat, ulice błyszczą jak w bajce lat. Zapach pierników w powietrzu trwa, w sercach rozkwita świąteczna gra.
Każdy w biegu, prezenty w dłoni, szukają magii, co serca chroni. A w tle słychać głos, co budzi nas.
Święty Mikołaj mówi tak.
Ho, ho, ho. Grudzień nadszedł już, czas radości, miłości, ciepłych wzruszeń tuż. W sklepach cuda, prezenty wciąż. Grudniowy czas to magii prąd.
Dzieci marzenia wysyłają w list, pod choinką czeka spełnienia błysk. A w tej magii wśród zakupów rytm czuje się spokój w świątecznej grze.
Każda chwila rozgrzewa nas, choć grudzień mroźny ogrzewa czas. A święty znów zawołał w głos: hej kochani, niech zabrzmi los. Ho, ho, ho. Grudzień nadszedł już, czas radości, miłości, ciepłych wzruszeń tuż. W sklepach cuda, prezenty wciąż. Grudniowy czas to magii prąd. Dzieci marzenia wysyłają w list, pod choinką czeka spełnienia błysk.
A w tej magii wśród zakupów rytm czuje się spokój w świątecznej grze.
Każda chwila rozgrzewa nas.
Choć grudzień mroźny ogrzewa czas, a święty znów zawołał w głos.
Hej, kochani, niech zabrzmi los.
Ho, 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 grudzień nadszedł już czas radości, miłości, ciepłych wzruszeń tuż. W sklepach cuda, prezenty wciąż. Grudniowy czas to magii prąd.
Grudniowy czas to magii prąd. Niech w sercach zawsze brzmi ten ton.
Ho, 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 niech świat rozjaśni się. W grudniowej chwili czeka cię sen.
Dzieci marzenia wysyłają w list. Pod choinką czeka spełnienia błysk.